Aloe Blossom Herbal Tea. Herbatka ziołowo-owocowa z kwiatem aloesu. Opis. Aloe Blossom Herbal Tea skomponowaliśmy w sto ze składników roślinnych, starannie harmonizując łagodne smaki ziół i owoców z intensywnym zapachem rozgrzewających przypraw. Potęga natury, ukryta w tym aromatycznym napoju, cudownie ukoi Twoje zmęczone ciało i umysł. Każda filiżanka Aloe Blossom Herbal Tea urzeknie Cię kojącym smakiem cynamonu, pachnących goździków, ziela angielskiego, a także intensywnym aromatem skórki pomarańczowej, imbiru, kardamonu, kopru włoskiego, liści jeżyn i rumianku. Idealnej całości dopełnia najczystszy kwiat aloesu, zbierany na polach Forever. Poza unikalnymi walorami smakowymi, składniki zawarte w herbatce wykazują niezwykłe właściwości relaksacyjno-odprężające. Zawarty w herbatce kardamon, imbir i koper włoski cudownie komponują się z intensywnym zapachem cynamonu. Całość dopełniają nuty owocowe i suszony kwiat aloesu. Dzięki dodatku kwiatu z rumianku osiągniesz stan optymalnego odprężenia. Sięgnij po Aloe Blossom Herbal Tea i poczuj, jak cudowna moc ziół i przypraw koi Twoje ciało. Sposób użycia. Jeden saszetkę zalać około dwieście pięćdziesiąt mililitrów gorącej niewrzącej wody i parzyć przez cztery do sześciu min. Uwaga, produkt nie jest przeznaczony dla osób uczulonych na jego składniki. Zamów ten produkt.